A kiedy zacząłeś?
15 minut temu.
O Jezu.
Można. Siemka w czwartek z samego rana. Kierunek Półwysep, Chałupy, Władysławowo gdzieś tam. A tam się jedzie do Łukiego w Szczecin. Pozdro, przyjacielu. Pusto wszędzie, głucho wszędzie. Czy jakiś sygnał tu będzie? No i sam wpierw idę na rekonesans. Jak wygląda dno. Może kamyczki są. Jak będzie dużo piasku, to jadę na zatokę. Pan Antoni Abraham. Taka opcja. Ciśnienie 1023, 74% wilgotności, 15 w powietrzu, 0 wiatru. To znaczy flautę. Lokale pochowane, ale chyba tu nikt z wykrywaczem nie chodził. Chyba wejdę tutaj na piasek, ale najpierw woda. No, pięknie. Niby fajnie, ale naprawdę to nie jest tak fajnie. Jest głębia tutaj, nie widać kamieni. Na pewno sygnały są, ale jest silna fala pod spodem i tego nie widać, tylko później czuć. Także lecę na płytkie, spokojniejsze wody. Tu jeszcze wrócimy z rekinami, może weekend. Czyli tak, poszukam w tym śmietniku, a później pojadę do wody. Tu też był lokal. Zobaczymy. Chyba nikogo tu nie było, bo mam pierwszy ładny sygnał. 10-20 groszy by chciało być na wejściu tutaj. Śmieci pewnie będzie milion też. Ale chcę, to jest. 20. Taki sam sygnał. Też 20. Obstawiam. Także nie wiem, czy ja w ogóle pojadę do wody dzisiaj tam. Jak tu będzie sygnałodajna parcela. Jest. Dobra, jeszcze nie włączam kamery, bo sygnał koło sygnału. To chce być 2 złote. Kurde. Ta 2 złote słomka jakaś. A nie. Ja nie wziąłem tego pinpointera. Jest. Patrzcie to. Po grosikach Ziko. I jeszcze bije na złotówę. Nie było to płytko, ale jest. Co to będzie depozyt? Jest. Czuję to w łapce. Dobra, dwa w jednym dołku.
Jeszcze sygnał jest. Obok Piko. Dwójka chce być. Czuję, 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 czuję. Dobrze czuję. Także tu jest Eldorado. To się nie dzieje naprawdę. Toż to szok w tenisówkach. 500 groszy. I to wszystko tu w jednym miejscu. <laughs> To tu się dzieje. Płytki 200 groszy.
Jakiś hipster czy coś takiego. Nie, kurwa, na pewno bo już nie właśnie.
Jest.
Jest tam to?
Jest hajsu, panie, tutaj.
Nie jest
Kapsle też, ale monety wychodzą.
O, ale ludziom z portfeli wypadają.
Tu kiedyś hotel stał, znaczy restauracja w lato, nie? Tu gdzieś jest sygnał na złotówkę.
To nie jest.
Złotówka. Tu jest dwa, ale tu jest złotówka gdzieś.
Co to było? Pieniądze?
Tak, monety, no. Tu gdzieś złotówka leży, jest to. Także tak.
Ale trzeba się nachodzić, co?
Nie, ja właśnie chodzę w wodzie, ale postanowiłem tu zostać i jestem 15 minut.
O ja pierdykam.
No.
Ojrówki też? Nie, złotówki.
Nie, to na razie.
Kuźwa, ile złotych.
No jest tutaj i to wszystko tu gdzie stoimy, nie? Ale tu jest cały śmietnik do przekopania jeszcze. I to jest...
Ale numer.
I tak ludzie gubią.
Tu będzie 2 złote, patrzcie pan.
A skąd ta pewność?
Stawiam wszystkie butelki od octu, jakie mam w piwnicy.
On ma sygnał jakiś, inny sygnał.
Ale to specyficznie inaczej jest ten, słuchaj?
Tak, zaraz zobaczycie, że będzie 2 złote, wyczarujemy to.
Komuś tutaj się portfel chyba kurwa wysypał.
Tu jakieś lokale musiały stać. Już jest płytko.
Gdzieś siedzieli na tyłkach, pili browary, kurwa i tyle.
Tu gdzieś musi być ta moneta. To jest.
A co, dźwięk specyficzny, że jak 2 złote?
Widziałeś?
Tak, to trzeba godzin wychodzić.
A, ja pierdykam. To już dwie dychy są, kurde.
Ale ma tyle.
Więcej chyba nawet.
A kiedy zacząłeś?
15 minut temu.
<laughs> O Jezu.
Tu jest kapselek mieszany z monetą, nie?
Ja wtedy.
Tu jest 10 groszy, dajmy na to, nie? Tu coś jest. 20. Można.
Czarodziej.
Chciałem do wody wejść, ale za głęboko jest. A tak pochodzę, mówię, w tym śmietniku, nie?
Ale fajne.
Kto chce spróbować? Chce pan?
Co?
Chce pan spróbować? I przemiatamy tak. Takim, jak pan usłyszy soczysty sygnał, na minusie to jest żelazo.
Pieniądze leżą.
Pieniądze leżą na ziemi, nie? To jest gwóźdź. Tak. Michał wsiadł na kombajn i szuka sygnału. Musisz już co niżej troszkę cewkę i przemiatać szybciej, bo on jest ustawiony na szybką akcję, nie? Pozdrawiam ekipę.
Którzy idą na rozewie odpocząć. Chłopaki pochodzili z wykrywaczem, a tu 2 złote dziś jest. Jest. Także fajna ekipa. Miłej zabawy, chłopy. Tam idą się wyluzować. A tam sportowcy. Dobra, teraz jeszcze złotówa wpadła. Policzymy w 20 minut ile wpadło. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24 zł prawie. 20 minut. Szok w ten złotych. I to cały czas daje tutaj. Ostatni sygnał na żywo, czyli 2 złote. Bardzo głębokie 2. I później pokażę zbiorcze, bo już nie będę was zanudzać. Tu będzie 5 zł teraz. Sygnał ładny. Jest 5 zł. Piąteczka. Pewnie.
No fajnie.
No, ale w jednym miejscu wszystko.
Się wysypało.
Co tu się dzieje? Tu kopię sygnał, odkładam wykrywacz. I tam 2 złote będzie. Niech poczeka. O, ale zajechanie. 20 groszy stare. No 2 złote idę. Jest. Kurde. Ponad 30 coś ziko już jest. To jak tu będzie piątka, to normalnie idę się wykąpać, chyba ochłonąć. Jest. Kurde. Tego jeszcze nie grali. To jest chyba najlepszy wypad. Najszybszy, jeżeli chodzi o kasę. Jest tu albo 7 zł obok siebie, albo coś. Czuję? Nie czuję. Czuję? Nie czuję. Trzy sygnały są obok siebie. Na coś większego. Na pewno 2 zł chciał być. 2 jest. O to miało być. Złotówka. Jest. Jest. Jeszcze sygnał jest. Głębokie, ale wykopię to zaraz. Dobra, do kieszeni. Znowu włączam się, bo dosłownie idę po situ, a tu sygnał 15. Czy to jest to, co myślimy? Jest. Jest piątka znowu. W tym rejonie. Kurde, panie.
No. Ziko. Tu trzeba przebronować całe to. Głęboko. Tu jest głęboki sygnał też. 600 groszy chowam, idę po sito. Włączam się tylko przy piątkach teraz, albo dwójkach. Podsumowanie takie po łebkach około 60 zł. A ja cały czas tam kopię. I kopię, i kopię. Dołączyła ekipa. I kopiemy.
A 10-groszówek ty nie zbierasz?
Nie, ja tylko grubsze. No co tu będzie?
Kapsel.
Mało kapsli tu jest, ci powiem, wiesz? Może z 6 ma. Teraz chcę być 50 groszy. Tak.
Ty dopiero tu zacząłeś, ja widzę, co?
Tak, no w tym miejscu stoję cały czas. Aż się musiałem rozebrać, panie. 2 złote będzie Łukasz.
Au.
Dlatego wiesz, ja tu odjaławiam teren, ale o i 2 ziko jest. Wróciłem na ten dołek. Tam jest słabo, w ogóle nie ma sygnałów, a tu chyba będzie złotówka. Tu co chwilę coś. Te. Gdzie ty jesteś, Ziko? Jest, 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 czuję cię. Nie wiem, ile jest, trochę wpadło jeszcze. No i tu jest słyszalna dwójka. No jak nie, jak tak, ja pierdzielę. I teraz tam jest sygnał, odłożyłem wykrywacz. Jest. Byłem tu ze 20 razy. Jak można minąć taką piękną piąteczkę? Patrzcie, bije piątka. Żelaźnie. Bo ją maskuje kapsel. I jaka jazda. Kopałem tu 100 razy już. Polmos czy 2 złote. Tutaj jest coś. Złotówka, ale ona nie bije tak. Dobra. 2 złote już widzę. Tu jest. Ale to wszystko?
Tu jest jeszcze sygnał. I ja jebie. Kopię ten dołek cały czas. Zagłębiam ten dołek, są sygnały cały czas, ale tu wyskoczyło. Każdy wie, co tu wyskoczyło. Gdzieś tu. Tu wyskoczyła dwójeczka kolejna. Nie czuję jej. Jest. Jakbym nie był poszukiwaczem, to bym w to nie uwierzył, że tyle hajsu może być w jednym miejscu. To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Skąd tak głęboko te monety? Patrz. Ziko. Mnie zatkało to miejsce. Na pewno wszystkiego nie wyzbierałem. Ale tu jest złotówka. I to do tego jeszcze zielona. Z tamtego roku.
Co dużo pan zarobił?
Na razie tyle.
Pięknie.
O!
Jakieś 80 zł. I to cały czas w jednym miejscu ryję.
Do powodzenia. Życzymy.
Dziękuję.
I tak dziennie pan szuka?
No widzę pan jak kret.
Ktoś ma chęć, to zapraszam do Władka. Tu jest kopalnia. Dołek ma jakieś 60 centów. Ja go zakopię, ale jeszcze ziko wyszło. Ja już muszę iść do domu. Zakopałem dołek. Przygarnąłem ziemię. I jest 2 złote znowu. To nie 2 złote. Ale nie. Tu były drobniaki. I jeszcze do tego 2,20. Co tu się dzieje? Jeszcze. Tu jest złotówka. Tak to wygląda. Tamto pobojowisko dało kosmos monet. Idę je umyć i zwijam się do domu. Filip i Łukasz poszli pod następny lokal, a ja będę czyścił hajs. Muszę to umyć i podliczyć, bo ciężkie to jest. Jeszcze tu. Na pewno coś jeszcze zgubiłem, ale myju, myju. Dawaj woda.
To wszystko? Chyba wszystko. 2, 4, 6. Tak to wygląda. Poukładam i zobaczymy. Policzony hajs wyszło 87 zł ponad. I chłopaki kopią tutaj. Jeszcze idziemy chyba po tamten jeden barek, ale nie wiem, czy tam dojdę. Bo tu się stał kosmos możliwości. Po sezonie. Pozdrawiam z Władka, jakbym już się nie włączał.